Cześć, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku Wszechstronnej serii Minecraft, a dzisiaj walczymy z Witherem. Czy jednak? Czy na pewno? Kurde, gdzie ja jestem? Czekajcie, nie będę się poddawać przecież. Muszę z nim walczyć. Okej, dobra. Nie, fuck. Wither miniony. To jest najgorsze, co może być. One tak mnie wkurzają. Ale, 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 panie i panowie. WitherStorm, dokładnie tak, możecie znać go z Minecraft Story Mode. Jest to największy boss w Minecrafcie Story Mode, jaki był. I oto teraz możemy walczyć z nim w Minecrafcie. Patrzcie na tego ogromnego stwora. Boże, jaki ty jesteś brzydki. Okej, dobra, słuchajcie. Koniec tego przedstawienia. Mam dzisiaj dla was niesamowitą komendę, która przywołuje Wither Storma w naszym Minecrafcie. Jak widzicie, na razie mamy tutaj miniony, Wither Minion. Musimy wszystkie miniony zniszczyć, aby zabić tego bossa, strzelającego piorunami, przywołującego miniony, które są naprawdę mocne, bez Protection cztery, o ja nie mam Protection cztery, bez dobrego miecza i jabłuszek go po prostu nie zabijecie. Okej, dobra, przyjrzyjmy mu się z bliska, tym zębom. Come on. Pokaż się tu. Aaaa, nie możemy go bić, dopóki nie zabijemy wszystkich minionów, czyli latających witherów dookoła. Jest ich pięć łącznie i musimy je wszystkie wybić. Jednak to mi troszkę potrwa. O, fuck! Co za masakra. Nie damy im rady. Jest! Jest, wypuścił. Okej, dobra, T N T fragment. Muszę zbierać pięć takich T N T fragmentów, aby zabić tego ogromnego stwora. Jest to niesamowicie trudna walka. I uwierzcie mi, że trochę trzeba się tutaj pomęczyć, jeśli mielibyśmy wszystko zdobywać sami. Wszystkie surowce, jabłuszka i tak dalej, i tak dalej. Dobra, słuchajcie. Otóż, jak wspomniałem wcześniej, jest to komenda, którą możecie przywołać. Ten Wither niszczy nas opadającymi T N T oraz ym, przywołuje takie, jakby widzicie, małe minionki, które nas atakują. Które są naprawdę mocne. Czasami może zalagować na Minecrafta. I musimy zniszczyć pięć głównych minionów tego Withera, które gdzieś tutaj po świecie się rozleciały. Tak, czekajcie, Game Mode jeden. Czy my je znajdziemy? Raczej wątpię, ponieważ tą komendę przywołałem troszkę wcześniej i tutaj te Withery się rozleciały. Musimy zabić pięć minionów, które od razu się na nas rzucają po tym, jak spawnujemy takiego Withera.
O, są w środku. Dobra, musimy wszystkie te miniony zabić. Później wylecą takie fragment T N T, takie, które mam tutaj. Musimy zebrać je wszystkie w jedno miejsce, a następnie nasz Wither po prostu zginie. Jak widzicie, on jest ogromny i naprawdę bardzo, bardzo trudny. Jest to chyba najpotężniejszy mm, boss, jakiego można przywołać w Minecrafcie za pomocą komend. Dobra, w takim razie lecimy przywołać Witherstorma. No dobra, jesteśmy na nowym świecie, który zaraz zostanie zniszczony przez naszego Witherstorma. Okej, w takim razie na początku, jak to zwykle bywa, musimy em, jakimś cudem przywołać sobie command blocka. Ok, wklejamy komendy, które macie w opisie, czyli tak jak zawsze bierzecie przycisk i najciekawsze jest zespawnowanie tego Witherstorma. Pererę. WitherStorm Boss. Widzicie, nawet nie mogę tego... Nawet nie mogę tego przeczytać. Dobra, chyba jestem teraz w tej maszynce, która się zrespawnowała, więc teleportujmy się w jakąś inną lokalizację, na przykład sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt. Dobra. Okej, uciekliśmy troszkę. Tam są te góry, więc sprawdźmy, co tam się nam wygenerowało. No czasami trzeba uważać, żeby po prostu nie zrespawnowały się te wszystkie mechanizmy na naszej głowie. Okej. Jest, dobra. Zrespawnuje się takie oto cudeńko. Możemy tę maszynkę usunąć, klikając tą tabliczkę. Jednak teraz jak zrespawnować naszego Witherstorma? Bo to oczywiście mm, trzeba zrobić jakimś sposobem. Dobra. W takim razie bierzemy Nether Star. Raz. Oraz Redstone Block. Okej, dobra. Następnie pojawia nam się zwyczajny command block, którego nie możemy zdobyć na trybie gry Survival. Dlatego to jest taki crafting właśnie przygotowany przez twórcę. Następnie bierzemy piasek dusz oraz czaszkę, ciemny, cza-, Wither czaszkę. Dobra, okej. Robimy coś takiego. Tutaj kładziemy command blocka i uwaga, na górze psiu, wyrzucamy, pamiętajcie, czaszkę. Dobra, i jak widzicie, ten Wither nam wariuje. Musimy, on za chwilę zacznie się przeobrażać w wielkiego Withera. Okej, dobra, zaraz to się wydarzy pewnie. I musicie jeszcze zainstalować Resource Packa e, WitherStorm Boss Battle, którego również macie w opisie do pobrania. Wiecie co, ja sobie wezmę łuk i przełączę na tryb gry e, Survival. Wezmę sobie jeszcze <laughs> złote jabłka, ponieważ on jest naprawdę niesamowicie hardkorowy. Okej, dobra, jednak nie, zaczyna się. On zaczyna pobierać bloki z otoczenia.
I nagle pojawia się Storm Wither. Dokładnie tak. Ok, musicie mieć teksturę, żeby widzieć tego Storm Withera, ponieważ e, innym sposobem może być on niezauważalny. Ła, co to jest? Masakra. Gdzie ja jestem? Ej, on mnie wciągnął? Nie. Dobra, i on wypuszcza, jak widzicie, takie miniony. Musimy zabić pięć takich minionów, aby od każdego zdobyć... Aj, pioruny. Aby od każdego zdobyć taki T N T fragment, jaki wam pokazywałem. Później musimy złączyć te wszystkie T N T fragmenty w jedno, wyrzucając je na ziemię i nasz Wither Boss zostanie pokonany. Nie ma żadnej animacji tak naprawdę pokonania tego bossa. E, po prostu on znika, więc tutaj mogliby to twórcy jeszcze dopracować. On tutaj lata sobie gdzie chce, jak chce. Nie mogę z tego wylecieć, nawet to jest takie duże. I wypuszcza nam na ziemię T N T. Hmm. Spróbujcie pokonać takiego Witherstorma na survivalu, ciekawe czy wam się uda. Jednak na takim survivalu, aby te wszystkie itemki zostały zdobyte przez was. Dokładnie, a nie tak, że sobie wyczarujecie tak jak ja. Ja to nagrywam ee, i miałem te itemki tylko dlatego, że po prostu chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Autora tej komendy macie w opisie, więc możecie sobie wejść na jego kanał i zobaczyć, jakie również komendy tworzy, gdyż naprawdę robi świetne rzeczy. A tak wyglądają minionki. Ha, czyli zombiaki ubrane na czarne z głową szkieleta witherowego. Świetne, no doskonała komenda, naprawdę mm, zajarałem się tym, jak to zobaczyłem. I te withery wszystkie do was lecą, kiedy, kiedy na początku mm, zrespawnujecie tego Witherstorma na survivalu. Ja to respawnowałem na Creative i niestety troszkę się rozlazły. Mm. Lol. Lol. Ha. Świetne. Dobra, w takim razie to już byłoby na tyle. Dziękuję wam za obejrzenie tej krótkiej komendy. Zapewne wielu z was myślało, że jest to prima aprilis, ponieważ film pojawił się dzisiaj, pierwszego kwietnia, ale nie, takiego Witherstorma rzeczywiście możemy przywołać za pomocą komend w naszym Minecrafcie. No genialne. Czekajcie. A, chodź tutaj, pokaż się ryjkiem do kamery. Jest. Mam cię. Dobra, kto wie, może to będzie na miniaturkę tego filmiku. Okej, w takim razie dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych odcinkach wszechstronnej serii o Minecraft. Mam nadzieję, że ten odcinek przypadł wam do gustu, a kolejne odcinki oczywiście już pojawią się niebawem. Dobra, trzymajcie się, do usłyszenia i cześć!